Cześć! Jestem świnka Peppa. Chcesz się ze mną zaprzyjaźnić?
Peppa nie może się doczekać, by przekazać wszystkim nowe wieści.
Mamo, tato, George!
Witajcie, witajcie kochani w odsłonie Moja Znajoma Peppa Pig. Słuchajcie, doszedł dodatek do tej gry, dlatego spotykamy się w tym momencie kolejny raz. Myślałem, że już zakończyliśmy, ale jednak nie. Także zobaczmy, co to za nowy dodatek doszedł. Dobrze. Mam nadzieję, że poprzednie w miarę wam się podobały. Tylko nie pamiętam, którym tam, ale chyba tym żeśmy grali. Czy tym? Weźmiemy kontynuuj. No i właśnie. Zdradzę wam tylko jedną tajemnicę, że ma być z piratami coś.
Dom Peppy.
<laughs>
To mój pokój. Podoba ci się? Mam dużo zabawek w koszyku.
I musimy to odkryć. Słuchajcie. Bo ja nie wiem, gdzie to jest. Jest dodatek. No ja wiem, że stanie jest nudne. O, widzicie, tutaj jest z panem Ziemniakiem. Telefon. Czekaj.
Telefon dzwoni. Ciekawe, kto to?
Właśnie.
Witaj, Peppo.
Witaj, Dani.
Dani pies to znajomy Peppy. Mieszka w pobliżu lasu.
Organizuję dziś przyjęcie urodzinowe. Może ty i twój znajomy chcecie przyjść. Musicie przebrać się za piratów.
No właśnie. To mówiłem.
Pirackie przyjęcie urodzinowe? Na pewno przyjdziemy.
Yo, ho, ho! Nie spóźnijcie się!
Mamo, tato, czy możemy iść na przyjęcie urodzinowe Daniego psa? Będziemy bawić się w piratów.
O, w piratów! W takim razie nie mogę odmówić. Idźcie!
To jest właśnie ten dodatek piracki. <laughs> Urodziny Daniego psa. O, patrzcie się, balony pirackie.
Urodziny Daniego psa.
Dobra.
Dobra robota! Dotarliście na pirackie przyjęcie urodzinowe Daniego Psa.
Ahoj! Uf, uf! Witajcie na moim pirackim przyjęciu urodzinowym! Jaha! To wasze przebrania!
Nie mogę się doczekać, aż zobaczę wszystkich w przebraniach.
<laughs> No tak. A czekaj, co tu?
Ktoś tu jest? Co to było?
Hmm. No tyle. Dobra. Chodźmy. Zanim tu, to może jeszcze... Widzę, jest luneta.
Witaj, Peppo. Dziękuję, że przyszłaś i przyprowadziłaś znajomego.
Dobrze, teraz weźmiemy lunetę.
Chodźmy.
O, dziadka i, i babcię widać. O, tutaj plażę. Patrzcie się. O, jest pani królik z balonem. Tutaj jest muzeum. O, tutaj ta śnieżna góra. Tutaj szkoła. O, i ziemniaczane miasteczko. Dobrze.
Ahoj, mali piraci!
Ahoj, dziadku psie!
Ahoj, dziadku psie!
Nazywajcie mnie brodatym psem. <laughs> Musicie znaleźć zaginiony skarb piratów.
O!
Zaginiony skarb piratów jest wyjątkowy. Tak naprawdę to cztery skarby w jednym.
Jak to jest w ogóle możliwe?
Dobre pytanie, Dani. Starzy piraci nie chcieli, aby ktoś znalazł skarb, więc podzielili go na części i ukryli w różnych miejscach.
Mhm.
Na cztery części? Nigdy nie znajdziemy wszystkich. Mogą być wszędzie.
Macie szczęście, Peppo. Wiem, gdzie one są. Pierwsza część znajduje się w ogrodzie za domem.
O!
Ale co z resztą?
Drugą część zabrano mojemu rywalowi, okropnemu kapitanowi Hakowi. Niektórzy z was znają go jako dziadka Świnkę.
<laughs>
<laughs>
Trzecią część zakopano na Wyspie Skarbów. Czwartej, ostatniej części należy szukać w mrocznych jaskiniach.
Ło.
Hej, to koło mojego domu.
I mojego.
Te jaskinie nosiły wiele nazw przez te wszystkie lata. Weźcie mapę i rozpocznijcie poszukiwania.
Czekaj. O.
Tak!
Dobra.
Znaleźliśmy mapę. Wygląda na to, że skarb schowano w ogrodzie za domem. Chodźmy tam. Musimy iść tędy.
Dobrze. Poczekajcie tylko jeszcze. Aha, a to...
Siedzenie jest nudne.
No dokładnie. <laughs> Chodź, chodź.
Musimy iść tędy. Musimy iść tędy.
A to tędy.
Musimy iść tędy. Musimy iść tędy.
No, aha.
Musimy iść tędy.
Czekaj, czekajcie.
Musimy iść tędy.
No i chyba znaleźliśmy. Czekajcie. Jest skrzynia. Jest skrzynia. No, jaki to będzie ten skarb? <laughs>
Gratulacje! Znaleźliście pierwszą część skarbu. Macie talent! A teraz wróćmy do poszukiwań pozostałych części skarbu.
Dobra.
Znaleźliście część skarbu. Dobra robota.
Ahoj, piraci! Musimy dostać się do kryjówki kapitana Haka i zdobyć kolejną część skarbu. Wszyscy gotowi?
No oczywiście.
Ajaj!
<laughs>
Zaczekajcie, piraci! Zanim wejdziecie na łódź, musicie założyć kapoki.
Lubię kapoki!
No tak, bezpieczeństwo.
Teraz możecie wejść na łódź.
Pamiętajcie.
Jasne! Dalej! Na pokład!
Mhm.
Kotwica w górę! Płyniemy!
I płyniemy po następny skarb. Czekajcie. O.
Ach! Jaka cudowna bryza morska!
Ale płyniemy rzeką, dziadku.
Oczywiście, Danny. Ona przenosi bryzę morską. Jestem w dobrym nastroju na piosenkę. Oh, jolly pirates we sail the deep blue sea to find the golden treasure. Full sail ahoy, yippee!
Dobra, króciutka, ale fajna. O, kryjówka kapitana Haka. A wiecie, kto jest kapitanem Hakiem? Dziadek Peppy.
Kryjówka kapitana Haka.
Ale jest pełno wszystkich.
Witajcie, mali piraci. Prawie dopłynęliście do kryjówki kapitana Haka. Dam wam małą wskazówkę. Skarb wisi na drzewie.
Mhm.
Bądźcie ostrożni. Strzeże go sam kapitan Hak. Nie może was zobaczyć. Powodzenia!
No i teraz słuchajcie, na drzewie. Także musimy być bardzo ostrożni.
W okolicy nie ma piratów. Nikt nie ukradnie mojego wspaniałego skarbu.
Zdobądźmy skarb. Dziadek nie może cię zauważyć.
Mhm. Hmm. Czekaj, gdzie ja jestem? A tu.
Halo? Kto tam jest? Ktoś chce ukraść mój skarb?
Mhm.
Halo? Kto tam jest?
E, nie udało się.
Ktoś chce ukraść mój skarb?
Czekajcie, czekajcie. E, teraz nie. O. Teraz. Teraz poczekamy chwilę.
Myślę, że tak właśnie po cichutku musimy. O, i teraz. Jest! Czekoladowe pieniążki, talarki.
Pirackie skarby są najlepsze.
Dzieci to najbardziej lubią.
Dobra robota. Zdobyliście skarb i nie zostaliście zauważeni.
Dobra robota, młodzi piraci! Niedługo znajdziecie wszystkie części skarbu. Następny przystanek – Wyspa Skarbów. Kolejną część skarbu zakopano w piasku.
O.
Łódź jest tam. Chodźcie!
No.
Płyniemy! Cała naprzód!
I znowu będzie płynie, płynięcie. O, czekajcie, to, to, to takie...
Co to? To wiadomość. Musimy pokazać to babci.
Ale co, mamy iść teraz do babci? O tak.
Co to, Pep?
To wiadomość w butelce. Możesz ją przeczytać?
Oczywiście. Niech spojrzę. Jesteście uroczą bandą piratów.
Naprawdę?
O, to prawda.
Hurra!
No a teraz? I płyniemy po kolejny skarb.
Dziadek Świnka zabiera was na całodzienną wycieczkę łodzią. To będzie bardzo interesujące.
Wszyscy na pokładzie?
Aj, aj, kapitanie Hak!
Płyniemy!
O.
Na pewno groźny, brodaty pies ostrzegał was przede mną.
On groźny?
Dokładnie. Przeżyłem wiele przygód z tym strasznym piratem. Podczas naszej ostatniej przygody znaleźliśmy ogromny skarb, którego będziecie dziś szukać. Nie wiedzieliśmy, kto powinien go zatrzymać, więc podzieliliśmy go na cztery części i ukryliśmy.
Mhm. O, wyspa, a, wyspa skarbów.
Wyspa Skarbów.
Hop, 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 hop. I jeszcze wy. Hop, hop. Hm. Dobra. A Poli została. Mhm.
Co to?
To wykrywacz metalu. Pomoże odnaleźć zakopany skarb.
Mhm.
O!
Częste piszczenie oznacza, że zbliżamy się do skarbu.
Dobra, to szukamy. Szukamy. O, czekaj. O, coraz bliżej. I kopiemy. Co to takiego będzie? Jak myślicie? Co tym razem? Co tym razem dziadkowie wymyślili? Ach,
O, to moneta. Sądzicie, że należała do pirata?
pewnie tak.
Poszukajmy innego skarbu.
Dziadka pirata. Mhm. O, znowu. O. I znowu kopiemy. I co tym razem? Słuchajcie, uwaga. O, co to takiego?
O, jak to się tu znalazło?
To jest koszyk na zakupy.
To chyba nie jest część skarbu.
Na pewno, ale Bosiu, żeby to takie w piasku było, to nie wolno śmiecić, pamiętajcie. <laughs> O, i znowu kopiemy. Słuchajcie, co tym razem? Co tym razem? O, skrzynia. Jest.
Nareszcie! Znaleźliśmy kolejną część skarbu.
I znowu czekoladki.
Dobra robota! Jako pierwsi znaleźliście skarb na Wyspie Skarbów. Teraz należy do was.
Mhm.
Dobra robota. Jesteście świetnymi poszukiwaczami skarbów. Znaleźliście skarb ukryty na wyspie za pomocą wykrywacza metalu.
Tak.
Czekajcie.
Musimy znaleźć skarb w mrocznych jaskiniach.
W jaskiniach, tak.
To mój dom. Mama nas tam zabierze. Super! Chodźmy!
Tam był kamień. Oj. Dobra. Płyniemy, płyniemy z dziadkiem. O. Poli nam towarzyszy. Jest piękna, słoneczna pogoda. Choć u nas za oknem nie ma słoneczka.
Witaj, mamo! Dzień dobry, pani Kret.
Witajcie, potężni piraci.
Możemy iść do domu, żeby obejrzeć piracki skarb?
Oczywiście. Wskakujcie na pokład, to znaczy do samochodu.
<laughs> No dobra. I czekajcie. A, jedziemy, jedziemy. Fajnie trzęsie się ten samochodzik. <laughs> O. Dom Molly Kret. Dobra. To są tutaj te jaskinie, tak? No.
Dom Molly Kret.
Zobaczymy. Co to jeszcze tam?
To mój dom. O, to mroczne jaskinie, o których mówił dziadek pies. A tam jest dom Rebeki.
Masz rację, Peppo.
Mhm.
Gdzie mieszkasz, Molly? Mieszkamy pod domem Rebeki. Pi, chodź zobaczyć.
Dobra.
<laughs> Każdy z tych otworów prowadzi w inne miejsce.
Aha.
W jednym z nich może znajdować się skarb.
Tam były chyba cztery. Czyli wchodzimy do pierwszego. O. Czekajcie, czekajcie. Myślę, że latarkę by można wziąć.
Włącz latarkę.
Tak. O. Szukamy, szukamy. Patrzcie się. Tu jest chyba wejście. O. A.
Witajcie ponownie, piraci.
Witaj.
<laughs> Czekajcie, tu na drabinę, ale...
Witajcie, poszukiwacze skarbów. Znaleźliście już skarby?
Jeszcze nie, mamo królik. Ale na pewno znajdziemy.
Tak, tak. Poczekajcie, bo tu możemy... O, czekaj, marchewka.
Lubimy organizować pikniki z mamą i tatą.
Aha, dobrze. Idziemy tą z powrotem, czy... Wiecie co? Może tu? Patrzcie się. Tu są diamenty.
Świeci!
To cenne kamienie!
No właśnie.
Świeci!
Mhm, czyli nie możemy wziąć. No to może nie na, o ten skarb chodziło. O, czekajcie.
Chodźmy tędy.
E, właśnie. Czyli weszliśmy z tej strony, tu żeśmy wyszli. Jeszcze nam dwa zostały. Jeszcze dwa. O! Jest.
Hurra! Tutaj jest. To jest właściwy tunel. Powiedz Molly Kret, że znaleźliśmy skarb.
Mhm. Mhm. I teraz idziemy. Tylko gdzie my idziemy? To się okaże.
Ahoj! Zdobyliście wszystkie części skarbu, nieprawdaż?
Tak, tak!
Nieźle wam poszło ze znalezieniem skarbu w moim ogrodzie.
O, o.
Udało wam się znaleźć wszystkie części skarbu i nie zostaliście złapani.
Znaleźliście skarb zakopany na wyspie. I skrzynię ukrytą w mrocznych jaskiniach.
Mhm. <laughs> I jeszcze. Patrzcie się, kluczyk.
Tak, tak!
Wszystkiego najlepszego, Dani!
Tort. No tak, ciacho.
To najlepsze pirackie przyjęcie!
Gratulacje! Znaleźliście zaginiony skarb piratów. Dobra robota!
No i tak, kochani, doszliśmy do końca tego dodatku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Także trzymajcie się do następnego razu. Na razie, pa pa.